Sprzedaj ten ruderę, zanim się zawali, powtarzał mąż o domu babci. Ona za każdym razem odmawiała. On tego nie wytrzymał i odszedł. Miesiąc później postanowiła przesadzić babcine róże. Kopała głębiej i łopata uderzyła w coś metalowego. Odsunęła ziemię i usiadła prosto w błocie. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Amelia Dąbrowska stała nieruchomo w korytarzu starego domu, patrząc na półki, kredens, zegar, który już dawno przestał tykać. Wszystko, co należało do Michaliny Kozłowskiej, kobiety, którą znała tylko z opowieści, listów i zapachów ukrytych w materiałach porzuconych na strychu. Teraz należało do niej. Ale nie wyglądało na to, że cokolwiek się zmieniło. Czuła, że nie odziedziczyła tylko przedmiotów. To było coś więcej. Jakby ta przestrzeń oddychała wspomnieniami, których nie rozumiała, ale których obecność była niezaprzeczalna. Z tyłu słychać było kroki Jacka Ostrowskiego. Niespokojne, szybkie, jakby sam rytm jego chodzenia miał wyrażać to, czego nie mówił. Amelia, zaczął, stając za nią. Głos miał spokojny, ale oczy zdradzały napięcie. Ile jeszcze to potrwa? Ona nie odwróciła się od kredensu, nadal wpatrzona w porcelanową figurkę z pękniętym skrzydłem. Jak długo co? Zapytała bez emocji. Ten teatr, to przywiązanie. Wiesz, że sprzedaż to najrozsądniejsze, co możemy zrobić. Dla kogo to najlepsze, Jacek? Odwróciła się w końcu i spojrzała mu prosto w twarz. Jej głos nie był złośliwy, był cichy, ale stanowczy. Zamilkł na chwilę. Spojrzał gdzieś ponad jej ramieniem, jakby szukał słów, które brzmiałyby mniej egoistycznie. Dla życia, które moglibyśmy mieć. Jego słowa zawisły w powietrzu, jakby sam nie był do końca pewien ich znaczenia. Ale dla Amelii ta stara willa nie była przeszkodą. Nie była też ciężarem. Była ostatnim śladem czegoś, czego nigdy nie doświadczyła, ale co czuła jak korzenie pod skórą. Gdyby ją sprzedała, zniknęłaby ostatnia nić, która łączyła ją z historią, której nie zdążyła poznać. Ty nie chcesz życia, Jacek. Ty chcesz prostoty. A ja chcę zrozumienia. On pokręcił głową, jakby nie wierzył, że znowu to słyszy. Mylisz się. Chcę tylko, żebyśmy mieli coś wspólnego. Ale nie tę przeszłość, nie ten kurz. Rozmowa skończyła się, zanim zaczęła. Nie było krzyków. Nie było dramatycznych gestów. Ale w tym milczeniu, które nastało po jego słowach, było coś, co przerażało bardziej niż kłótnia. Dystans. Niewidoczny, lecz bolesny.
Kiedy Jacek wyszedł, zostawiając za sobą echo niedokończonej rozmowy, Amelia poczuła, że ich małżeństwo nie zakończyło się dzisiaj. Ono skończyło się znacznie wcześniej. Po prostu dopiero teraz oboje zaczynali to przyjmować do wiadomości. Ich konflikt nigdy nie był burzliwy. To była rysa. Cicha, głęboka i nieodwracalna. Na strychu pachniało starym drewnem i zamkniętymi latami. Amelia wspięła się po skrzypiących schodach, z sercem bijącym niepokojąco mocno. Otworzyła drzwi. Skrzynia Michaliny stała tam, gdzie zawsze. Ciężka, zamknięta, owiana legendą. Z kluczem znalezionym w podwójnym dnie szuflady otworzyła wieko. I to, co zobaczyła, nie było wcale skarbem. Listy, pudełko z medalikiem, zeszyt z zapiskami, drobnym, nerwowym pismem. A pod nimi fotografia. Rozmazana, czarno-biała. Kobieta w oknie tej samej willi. Nie Michalina, ktoś inny. Kim jesteś? Wyszeptała Amelia, trzymając zdjęcie, jakby mogło odpowiedzieć. Zeszyt przyciągnął jej uwagę. Pierwsza strona zawierała tylko jedno zdanie. Prawda nie zawsze jest dziedziczona, ale zawsze zostawia ślad. Drżącymi dłońmi przerzucała kolejne kartki. Opowieści, fragmenty życia, miłość, zdrada. Tajemniczy mężczyzna o inicjałach SZ pojawiał się wielokrotnie, zawsze w kontekście zakazanym, a potem nagły przeskok. Zamilknięcie, jakby ktoś wyrwał kartki. Ostatnia strona była pusta. Zeszła na dół, trzymając zeszyt i zdjęcie. Usiadła przy stole, zapaliła lampkę i znów spojrzała na kobietę z fotografii. Z tyłu widniał podpis Lena, 1947. Nie znała żadnej Leny w rodzinie, a przynajmniej tak jej się wydawało. Musisz z tym przestać, Amelia, powiedział Jacek, gdy wieczorem wrócił. To miejsce cię pożera. Zobacz, co z tobą robi. Nie rozumiesz. To nie miejsce. To historia. Historia, której nie ma w aktach. Nikt nie mówi o tej Lenie. Może to ktoś obcy? Albo ktoś, kogo wymazano, odpowiedziała bez cienia ironii. Jacek westchnął i przez chwilę tylko patrzył, jak Amelia układa fotografie i listy na stole. Wiedział, że nie wygra z tym. Nie dzisiaj. Może nigdy. W nocy obudziło ją ciche skrzypienie. Nie wiedziała, czy to sen, czy rzeczywistość. Wyszła z sypialni i zeszła do salonu. Na stole kartka, której wcześniej nie widziała. Ten sam charakter pisma, co w zeszycie Michaliny.
Jeśli dotarłaś aż tutaj, to znaczy, że jesteś gotowa. Ale uważaj, każda odpowiedź rodzi nowe pytania. Odwróciła kartkę. Adres. Stary, prawie zatarty, ale czytelny. Ulica Różana 17, Kraków. Tam miała prowadzić droga. Kilka dni później Amelia klęczała przy starych różach, które według zapisków i wspomnień sąsiadki miały być sadzone przez samą Michalinę. Ich korzenie sięgały głęboko, podobnie jak sekrety, które otaczały tę posesję. Wbiła dłonie w ziemię, chcąc wyrwać chwasty z pomiędzy kolców, gdy nagle palce natrafiły na coś twardego, niepasującego do naturalnego kształtu gleby. Odsunęła ziemię i wyczuła metaliczne brzegi. Małe, zardzewiałe pudełko. Zakopane tu z jakiegoś powodu, zapomniane, albo celowo ukryte. Jej serce zabiło mocniej, gdy uniosła wieko. W środku błyszczały stare monety, kilka skromnych, lecz misternie wykonanych ozdób oraz koperta. Jej imię, Amelia, zapisane ręką, którą znała z dawnych kartek i dedykacji w książkach, wyraziste pismo Michaliny. Ale tym razem nie były to wspomnienia. To było dla niej konkretnie, intencjonalnie. Rozdarła kopertę z ostrożnością, ale i niecierpliwością. Treść listu była krótka, ale w niej zawarte było więcej niż w dziesiątkach rozmów, których nigdy nie odbyły. Amelio, to co jest w tej skrzynce, nie jest bogactwem, to odpowiedzialność. Otrzymałam te rzeczy od Wiktorii Mazur, kobiety, która zaufała mi, gdy nikt inny nie chciał. Zachowaj to, co należy do pamięci. Chroń przed tym, co rodzi się wyłącznie z interesu. Jej dłonie zadrżały. Serce zatonęło gdzieś głęboko, jakby ten list wciągnął ją w nieznaną głębię. Przez całe życie myślała, że znała Michalinę, samotniczkę, kobietę zamkniętą, milczącą. Teraz widziała ją inaczej. Nie jako relikt przeszłości, ale jako uczestniczkę czegoś większego, złożonego. Amelia patrzyła na list, potem na zawartość skrzynki. Biżuteria nie miała wielkiej wartości rynkowej, ale miała wartość symboliczną. Była dowodem zaufania, relacji, lojalności między kobietami, które nigdy nie prosiły o uznanie. W głowie pojawiło się tylko jedno imię – Wiktoria Mazur. Nie znały się blisko, ale Amelia pamiętała ją z kilku spotkań rodzinnych, rozmów przez telefon w kontekście badań genealogicznych. Była potomkinią tej samej linii, co kobieta wspomniana w liście. Amelia wzięła telefon i wybrała numer, nie wiedząc, od czego zacząć. Wiktoria? Tu Amelia Dąbrowska. Mam coś, co może cię zainteresować. Głos po drugiej stronie był zaskoczony, ale spokojny. Co się stało?
To nie jest coś, co można streścić w zdaniu. Znalazłam coś zakopanego. Coś, co twoja prababka zostawiła mojej babci. To wszystko zmienia. I potrzebuję zrozumieć, co to znaczy. Po drugiej stronie zaległa cisza, ale nie była ona niechętna. Raczej ciężka. Jakby i Wiktoria czuła, że to, co nadchodzi, nie będzie łatwe. Opowiedz mi wszystko, powiedziała cicho. Amelia opisała zawartość skrzynki, słowa listu, swoje emocje. Nie ukrywała wątpliwości, nie łagodziła tonu. Nie próbowała racjonalizować tego, co czuła, że jej rodzina, jej historia miała warstwy, których nie była świadoma. Wiktoria nie przerwała ani razu. Dopiero gdy Amelia umilkła, ona odpowiedziała. Może twoja babcia chciała, żebyś sama odkryła, kim naprawdę jesteś. Bez filtrów. Bez cudzych wersji historii. Słowa te nie były tylko pocieszeniem. Były wyzwaniem. Od tamtej rozmowy Amelia i Wiktoria zaczęły rozmawiać codziennie. Ich relacja zaczęła zmieniać się w coś więcej niż przyjaźń. Była to nić, która splatała ich losy. Jakby czas nie miał znaczenia. Otworzyły przed sobą drzwi, które wcześniej były tylko uchylone. Pewnego popołudnia spotkały się w domu Michaliny. Próbuję sobie wyobrazić, jak wyglądały ich rozmowy, powiedziała Amelia, pokazując miejsce przy stole, które najczęściej zajmowała jej babcia. Wiktoria i Michalina. Dwie kobiety, które nie miały nikogo poza sobą. Co je łączyło? Czego się bały? Wiktoria spojrzała na zeszyt Michaliny, który leżał obok filiżanki. Myślę, że one coś ukryły. Nie tylko rzeczy. Może też jakieś wydarzenie. Pamiętasz ten fragment o interesie? To nie brzmiało jak przypadkowy komentarz. Bo nie był. Amelia wyciągnęła jedną z monet ze skrzynki. Ta moneta, ona pochodzi z czasów wojny. Widziałam podobne w muzeum. Ale co robiła w rękach Michaliny? I dlaczego została zakopana? Może ktoś szukał tych rzeczy. Może to, co odziedziczyłaś, nie było tylko symboliczne. Tylko że ja nie wiem, co dalej. Amelia spojrzała na Wiktorię. I coraz bardziej boję się, że jeśli będziemy kopać głębiej, to znajdziemy coś, co miało zostać zakopane na zawsze. Może. Wiktoria pokiwała głową. Ale może właśnie po to jesteśmy my. Żeby wydobyć to, co miało zostać zapomniane. Następnego dnia Amelia przeszukiwała biblioteczkę w gabinecie Michaliny, gdy natrafiła na stary dziennik, niepodpisany, bez dat.
Kartki pożółkłe, ale zapisane tym samym charakterem pisma. Jedna ze stron zawierała zdanie, które sprawiło, że Amelia znieruchomiała. Jeśli coś się stanie, SZ będzie wiedział, co zrobić. To był ten sam inicjał, który pojawił się wcześniej w zeszycie. SZ. Nikt z rodziny nie nosił takich inicjałów. Nie był to żaden znany znajomy. Tajemniczy, powtarzający się skrót. Amelia przeczytała zdanie kilka razy, jakby miało się zmienić, jakby zrozumienie mogło przyjść przez samą koncentrację. Wiktoria, powiedziała później przez telefon. Musimy dowiedzieć się, kim był SZ. To nie był przypadek, że imię pojawiło się dwukrotnie. Myślę, że to ktoś, kto znał prawdę. Myślisz, że on żyje? Nie wiem. Ale coś mi mówi, że trop prowadzi do Krakowa. Różana 17? Tak. To był adres z tamtej kartki. I czuję, że to tam zacznie się wszystko, co miało być ukryte. Wiktoria milczała przez chwilę, a potem tylko powiedziała. Jadę z tobą. Amelia zamknęła dziennik. Na jego tylnej okładce ktoś wyrył coś ostrym narzędziem. 3 litery. Znowu. SZ. Jacek wrócił niespodziewanie. Nie zapowiedział się, nie napisał, nie zadzwonił. Po prostu pojawił się w drzwiach, z bukietem róż i uśmiechem, który nie sięgał oczu. Amelia otworzyła, zaskoczona, ale nieporuszona. W jego obecności nie czuła już niepokoju, tylko czujność. Zanim się odezwał, już wiedziała, że coś jest nie tak. Wiem, że zawaliłem. Powiedział cicho, jakby to, że mówi łagodniej, miało wymazać tygodnie ciszy. Chciałbym to wszystko naprawić. Spojrzała na niego uważnie. Nie unikał kontaktu wzrokowego, ale w jego oczach nie było żalu. Nie było miłości. Była analiza. Chłodna, ostrożna. Jakby oceniał sytuację, nie kobietę, z którą dzielił życie. Wszedł do środka, rozglądając się uważnie, niby z sentymentem, a jednak za długo zatrzymywał wzrok na miejscach, które wcześniej go nie interesowały. Na nowym zamku w szufladzie, na zmienionym układzie regałów, na drzwiach do gabinetu Michaliny, które kiedyś były zawsze zamknięte. Widzę, że coś tu się zmieniło. Robiłaś jakieś remonty? Zapytał niby mimochodem. Skąd miałaś na to pieniądze? Jej ciało spięło się nieznacznie. Tak samo zareagowałby kot, który słyszy dźwięk otwierającego się klatki. Jego pytanie nie było ciekawością. To był test. Wystarczająco, odpowiedziała krótko, nie spuszczając z niego wzroku. Jacek zbliżył się kilka kroków. Nie było w tym czułości. Była ostrożność, jakby sprawdzał grunt pod nogami. Jeśli mamy iść dalej razem, Amelia, to musimy wszystko uporządkować. Prawnie. Trzeba wpisać mnie jako współwłaściciela.
Powiedział to tonem człowieka, który uważa się za rozsądnego. Wtedy wszystko stało się dla niej jasne. Nie chodziło o przebaczenie. Nie chodziło o ich związek. On nie wrócił do niej. Wrócił po coś. To nie chodzi o nas, powiedziała spokojnie. Chodzi o to, co myślisz, że tu jest. Zamilkł, ale tylko na sekundę. W tej jednej chwili jego twarz się zmieniła. Pojawił się grymas, którego nie zdążył powstrzymać. I to wystarczyło. Wiem, że coś znalazłaś, powiedział napiętym głosem. I mam do tego prawo. Nie odpowiedziała. Już nie musiała. Maska opadła. Jacek nie próbował już udawać. Odwrócił się i wyszedł, zostawiając za sobą ślad butów na świeżo umytej podłodze i wrażenie, że coś się właśnie skończyło ostatecznie. Następnego ranka Amelia udała się do kancelarii adwokackiej Sławomira Dudy. Czekała w milczeniu, trzymając w ręku list Michaliny, dokumenty przyniesione przez Wiktorię i zdjęcia, które mogły okazać się dowodem lub tylko wspomnieniem. Nie była pewna, czego oczekuje. Potwierdzenia? Obrony? Może tylko głosu, który nie będzie manipulacją. Sławomir przyjął ją z powagą. Mężczyzna po 60, z twarzą, która rzadko się uśmiechała, ale emanowała czymś, co Amelia rozpoznała, spokojem człowieka, który zna wartość prawdy. Przejrzał wszystko uważnie. Zadał kilka konkretnych pytań. Czy zna daty przekazania? Czy ktoś jeszcze mógł wiedzieć o zawartości skrzynki? Czy istniało ryzyko roszczeń ze strony osób trzecich? To jest spadek, który został przekazany nieformalnie, ale w sposób jednoznaczny, powiedział w końcu, odkładając dokumenty. Nie mamy tu do czynienia z nielegalnym przejęciem mienia. Pani babka otrzymała to w zaufaniu, a pani odziedziczyła to po niej. Pani mąż nie ma do tego żadnych praw. Amelia milczała, ale wewnętrznie czuła, jak coś w niej się rozluźnia. Jakby przez chwilę mogła oddychać swobodniej, ale tylko na moment. Pani Dąbrowska, dodał prawnik, patrząc jej prosto w oczy. To nie tylko kwestia prawna. To kwestia tożsamości. Tego, kim pani jest i z kim chce pani być. To zdanie poruszyło w niej coś głębszego, bo wiedziała, że konflikt z Jakiem był tylko powierzchnią. Prawdziwa walka toczyła się w niej samej. Między tym, co było wygodne, a tym, co było prawdziwe. Wieczorem siedziała z Wiktorią w salonie, obie w ciszy. Dokumenty leżały na stole, skrzynka jej zamknięta. Zeszyt Michaliny, otwarty na stronie, gdzie znów pojawiło się tajemnicze SZ.
Myślisz, że Jacek wróci? Zapytała Wiktoria. Tak. Amelia nie miała wątpliwości. Ale tym razem nie po mnie. Co zrobisz? To zależy, co znajdziemy w Krakowie. Wiktoria wzięła do ręki starą mapę miasta, na której Amelia zaznaczyła adres. Różana 17. Myślisz, że ktoś tam jeszcze mieszka? Nie wiem. Ale coś mi mówi, że odpowiedzi, których szukamy, nie są tylko w papierach. Są w ludziach. Może nawet w kimś, kto nadal żyje. Wiktoria odłożyła mapę i spojrzała na nią poważnie. Musisz być gotowa, bo jeśli otworzymy te drzwi, nic już nie będzie takie samo. Amelia pokiwała głową. Już podjęła decyzję. Jedziemy jutro. O świcie, gdy jeszcze wszystko w domu było ciche, Amelia spakowała torbę. Włożyła do niej listy, dokumenty, starą fotografię Leny oraz zeszyt Michaliny. Zatrzymała się w progu, spojrzała raz jeszcze na wnętrze domu, który znała, a który nagle wydawał się tylko przystankiem. Wtedy usłyszała dzwonek do drzwi. Serce zabiło jej mocniej. Spojrzała przez wizjer. To nie był Jacek. To był nieznajomy mężczyzna. Starszy, z twarzą, która coś przypominała. Coś z fotografii? Zanim otworzyła, sięgnęła po zeszyt Michaliny i spojrzała raz jeszcze na inicjały. SZ. Sala sądowa była prawie pusta. Dla Amelii dźwięki, które zwykle tworzyły tło, skrzypienie krzeseł, ciche szelesty papierów, kaszlnięcia, nagle stały się odległe, jakby dotyczyły innego świata. Skupiła się tylko na jednym, głosie mecenasa Sławomira Dudy. Stał przy mównicy z dokumentami w dłoni, opanowany, spokojny, ale jego słowa miały ciężar, który Amelia czuła w każdej komórce ciała. Pani Wysoki Sądzie, przedstawiamy dowody niepodważalne. List pisany odręcznie przez Michalinę Kozłowską, opatrzony datą, w którym z pełną świadomością przekazuje konkretne przedmioty jako formę zaufania i dziedziczenia, powiedział, przekazując dokument sędzinie. Dołączam do tego ekspertyzę historyczną potwierdzającą autentyczność przedmiotów oraz zapis dziennika, który potwierdza intencje darczyńczyni. Po drugiej stronie siedział Jacek. Jego twarz była spokojna, ale Amelia rozpoznawała ten wyraz. To nie była pokora. To była kalkulacja do ostatniej chwili. Nadzieja, że coś się potknie, że coś się nie zgodzi, że prawo zadrży i zostawi mu szczelinę. Ale ta szczelina nigdy nie przyszła. Sędzina odczytała decyzję z niezmienną tonacją.
Dziedzictwo pozostaje w całości przy pani Amelii Dąbrowskiej jako prawowitej spadkobierczyni. Brak podstaw prawnych do uznania pana Jacka Ostrowskiego za osobę uprawnioną do jakiejkolwiek części majątku. Cisza. Taka, która nie daje ulgi. Jacek nie wstał od razu, jakby nie dowierzał, że to już koniec. A jednak to był koniec. Nie tylko sprawy. To był koniec ich historii. Amelia odwróciła wzrok. Nie było w niej triumfu. Tylko zamknięcie. Gdy wychodzili z sali, on podszedł do niej, z oczami błyszczącymi czymś, co miało przypominać żal. Straciłaś kogoś, kto naprawdę cię kochał, powiedział ledwie słyszalnie. Nie odpowiedziała, bo zrozumiała. On nigdy jej nie kochał. On chciał posiadać. A miłość, która chce posiadać, to nie miłość. To głód. Wieczorem siedziała na tarasie, który Radosław Baran właśnie kończył wykańczać. Stolarz nie należał do rozmownych ludzi. Pracował w milczeniu, z precyzją i spokojem człowieka, który zna swój fach i zna ciszę. Ale tego dnia przerwał ją. Niektóre rzeczy nie buduje się z drewna, powiedział, podając jej filiżankę herbaty. Buduje się je z decyzji. Amelia spojrzała na niego, zaskoczona, ale wdzięczna, bo jego słowa nie były tanim pocieszeniem. Były prawdziwe. On nie próbował jej ratować. Nie próbował zapełniać pustki. Po prostu był. I to wystarczało. To nie był mężczyzna, który chciał coś zabrać. To był ktoś, kto pozwalał być. Wiktoria Mazur siedziała naprzeciwko niej w salonie, przeglądając po raz setny zeszyt Michaliny. Ich relacja przeszła przez coś, czego nie dało się nazwać. Przyjaźń to było za mało. Pokrewieństwo za daleko. To było coś pomiędzy. Były lustrami, jedna dla drugiej. Zawsze myślałam, że to, co się dziedziczy, to tylko nazwiska i fotografie, powiedziała Wiktoria, nie odrywając wzroku od notatek. Ale to, co przekazała twoja babka, to coś znacznie większego. To odpowiedzialność, dodała Amelia. Ale nie taka, która ciąży, taka, która budzi. Nie potrzebowały mówić więcej. Amelia nie była kimś nowym. Nie przeszła przemiany jak w opowieściach, gdzie ktoś odnajduje siebie. Ona siebie rozpoznała. Wreszcie. Po latach życia w czyichś oczekiwaniach, planach, maskach, stanęła twarzą w twarz ze sobą. I nie uciekła. Dom był gotowy, niedoskonały, ale żywy. Każda deska, każda odmalowana ściana, każdy zachowany detal. Wszystko mówiło o wyborach, które podjęła. O ludziach, którzy żyli tu przed nią. I o tym, że nic z tego nie było przypadkowe.
Amelia przechadzała się powoli przez korytarze. Dotykała poręczy, której nie chciała wymienić. Otwierała szuflady, w których zostawiła ślady zapisków Michaliny. Otworzyła szkatułkę z monetami. Zamknęła ją z namaszczeniem. To wszystko nie było o złocie. Nie chodziło o przedmioty. Chodziło o decyzję. O to, by nie sprzedać, nie oddać, nie zrezygnować. Nie dlatego, że nie mogła, ale dlatego, że nie chciała. Bo gdyby sprzedała, oddałaby więcej niż dom. Oddałaby siebie. Zatrzymała się w progu. Spojrzała w głąb salonu, gdzie wszystko zaczęło się rozplątywać. W głowie miała jedno zdanie. Nie z listów, nie z zeszytu. Ze środka siebie: nie jestem zbudowana z cudzego lęku. I właśnie wtedy poczuła, że wybrała. Wreszcie, świadomie. Bez przymusu, bez manipulacji, bez potrzeby tłumaczenia się komukolwiek. Wybrała siebie. I ta decyzja zmieniła wszystko.